Witajcie w artystycznych historiach. Jakiś czas temu zrobiłam ankietę, która miała na celu wyłonić temat dzisiejszego odcinka. Chciałam zrobić analizę jakiegoś obrazu, ale nie bardzo wiedziałam, na co się zdecydować i dlatego poprosiłam Was o pomoc. A Wy wybraliście do analizy obraz Józefa Mehoffera pod tytułem Dziwny Ogród. Zachęcam, abyście w komentarzach napisali propozycje innych obrazów, które można by przeanalizować, bo takie odcinki na pewno będą pojawiać się co jakiś czas. W tym odcinku przedstawię Wam krótko postać artysty, potem przejdę do ogólnych informacji o obrazie i omówię trzeci, drugi i pierwszy plan obrazu właśnie w takiej kolejności. Zapraszam na materiał. Józef urodził się 19 marca 1869 roku w Ropczycach, które w tamtym okresie znajdowały się na terytorium Galicji objętej zaborem austriackim. Józef pochodził z inteligenckiej rodziny, ojciec Wilhelm Mehoffer był Austriakiem, pełnił wysokie funkcje administracyjne, był doktorem prawa i radcą w sądzie, a po odzyskaniu autonomii przez Galicję w 1867 roku i reaktywowaniu powiatu ropczyckiego został mianowany starostą. Matka Józefa, Aldona z domu Polikowska, była Polką i pieczętowała się herbem Junosza. Państwo Mehofferowie mieli 5 synów, Józef był czwarty z kolei. W 1870 roku rodzina przeprowadziła się do Krakowa, ponieważ ojciec Józefa został mianowany radcą Sądu Krajowego. Niestety 3 lata później zmarł. Po zdaniu matury Józef zapisał się do Szkoły Sztuk Pięknych w Krakowie i trafił pod skrzydła Matejki. Jego pierwsze prace malarskie były utrzymane w nurcie historyzmu i akademizmu. Jednocześnie rozpoczął też studia prawnicze na Uniwersytecie Jagiellońskim. W 1889 roku wyjechał do Wiednia, gdzie kontynuował studia artystyczne i prawnicze. Po roku wrócił do Krakowa, aby w 1891 roku wyjechać dzięki uzyskanemu stypendium do Paryża, a tam dalej kontynuował naukę. W tym czasie zdobył też absolutorium z prawa. W Paryżu Mehoffer chciał dostać się do francuskiej École des Beaux-Arts, czyli tamtejszej Akademii Sztuk Pięknych, ale nie udało mu się to przy pierwszym podejściu. Przez rok studiował w prywatnej Akademii Colarossi i École des Arts Décoratifs, w której kształcono w zakresie sztuki i projektowania. Po roku znowu zdawał egzaminy do Akademii Sztuk Pięknych w Paryżu i został przyjęty. W trakcie pobytu w Paryżu utrzymywał bliskie relacje ze Stanisławem Wyspiańskim, z którym był równolatkiem. Dzielili razem pracownię oraz współpracowali przy różnych projektach. Z czasem styl Mehoffera zaczął zbliżać się do stylu Wyspiańskiego, stopniowo odchodząc od stylu Matejkowskiego.
Wyspiański, tak jak i Mehoffer, był uczniem Matejki, jednak każdy z artystów wypracował swój własny indywidualny styl. Na twórczość Mehoffera duży wpływ miał również impresjonizm, modernizm oraz secesja. Oprócz malarstwa sztalugowego Mehoffer zajmował się również projektowaniem. Opracowywał projekty witraży, okładki do książek, winiety, afisze, znaki towarowe czy banknoty. Zajmował się grafiką warsztatową. W 1895 roku wygrał międzynarodowy konkurs, w którym wzięło udział około 50 europejskich artystów, na zaprojektowanie witraży do katedry Świętego Mikołaja we Fryburgu w Szwajcarii. W latach 30. XX wieku zaprojektował wzór banknotu 100-złotowego, który wszedł do obiegu w czerwcu 1932 roku. Pisał również rozprawy teoretyczne o sztuce. Na przykład w 1896 sformułował manifest o sztuce i jej stosunku do natury, w którym postulował odrzucenie naśladownictwa przyrody na rzecz przedstawiania jej zgodnie z własnym temperamentem twórczym i umiejętnościami. Zdaniem Mehoffera artysta powinien osiągnąć ideał i prawdę, pomijając naśladownictwo natury i usuwając zbędne szczegóły na rzecz podkreślenia własnego stylu. Kontakt z przyrodą był dla niego bardzo ważny, nie tylko w kontekście twórczym, ale też jako forma odpoczynku i wyciszenia się. W 1905 roku został mianowany profesorem Szkoły Sztuk Pięknych w Krakowie, pełnił również z przerwami funkcję rektora. Jeszcze podczas pobytu w Paryżu poznał Jadwigę Jankowską, z którą w 1899 roku wziął ślub. Rok później urodził im się jedyny syn Zbigniew. Mehoffer przeżył dwie wojny światowe. Podczas II wojny światowej wyjechał z rodziną do Lwowa, ale z obawy przed wywózką na Syberię przez władze radzieckie zgłosił się do władz niemieckich, prosząc o pozwolenie na opuszczenie Lwowa. Na początku 1940 roku wraz z rodziną został przesiedlony do obozu przesiedleńczego w Asch w Sudetach. Złe warunki sanitarne w obozie spowodowały, że Mehoffer wraz z żoną szybko się rozchorowali i podupadli na zdrowiu. Za sprawą interwencji dyplomatycznej Watykanu i rządu Włoch Mehofferowie zostali uwolnieni i w czerwcu wrócili do Krakowa. Józef Mehoffer zmarł w wieku 77 lat w lipcu 1946 roku. Żona przeżyła go o 10 lat. Obraz Dziwny Ogród powstał w 1903 roku, ale prace przygotowawcze, czyli pierwsze szkice i studia postaci, artysta zaczął już rok wcześniej, podczas spędzania wakacji w Sielcu, dzisiejszym Siedlcu, pod Krakowem. Obraz jest namalowany w technice olejnej i ma 222,5 cm wysokości na 208,5 cm szerokości. W ramie jest to 244 na 230 cm.
Możecie go oglądać w Muzeum Narodowym w Warszawie w Galerii Sztuki XIX wieku. Bardzo łatwo go zobaczyć, bo jak się wchodzi do sali, w której wisi, już z wejścia wyróżnia się swoją intensywnością kolorów. Obraz jest uważany za jeden z najlepszych obrazów Mehoffera, którym zawarł ideę pochwały życia, uciechy i rozkoszy. Obraz przedstawia scenę rodzinną. Można powiedzieć, że jest to portret rodzinny, ponieważ na obrazie znajdują się bliscy artysty. Powstał w najszczęśliwszym okresie jego życia, a jego forma ma na celu to szczęście przedstawić. Żona malarza, Jadwiga, uważała, że ten obraz jest osobistym manifestem jej męża z najpogodniejszego okresu jego życia, kiedy mógł swobodnie, za pomocą środków malarskich, opisywać życie rodzinne. Mehoffer był też już w tamtym okresie uznanym artystą. Dziwny ogród po wystawieniu na wystawach został entuzjastycznie przyjęty przez zagranicznych krytyków, zdobywając nagrody w Wiedniu czy Monachium. Początkowo był wystawiany pod tytułem Słońce, ale z powodu licznych pytań, dlaczego obraz nosi taki tytuł i potrzeby ciągłego tłumaczenia swoich decyzji, autor postanowił zmienić tytuł na Dziwny Ogród. Na obrazie widzimy bujny ogród w soczystych zielonych barwach. Całą gamę kolorystyczną obrazu malarz oparł na trzech kolorach podstawowych, czyli niebieskim, żółtym i czerwonym, naniesionych na zieleń tła, która jest barwą pochodną. Każdy z kolorów współgra ze sobą i dopełnia się zgodnie z kołem barw. Ogród namalowany przez Mehoffera jest trochę tajemniczy. Widzimy tylko jego fragment. Wzrok przykuwa ścieżka, która jest osią kompozycyjną obrazu. Widzimy na niej refleksy światła. Ścieżka prowadzi w głąb ogrodu, ale co jest dalej, nie wiemy. Drzewa nad postaciami rosną bujnie, przysłaniają światło, którego refleksy widać właśnie na ścieżce. Drzewa są obwieszone owocami. Przyznam, że jak zobaczyłam pierwszy raz obraz na żywo, myślałam, że na drzewach wiszą cytryny lub limonki. Nie wiem skąd to skojarzenie. Może właśnie przez ogólnie egzotyczne i dziwne wrażenie, jakie robi ta kompozycja. Na drzewach oczywiście są jabłka, wokół drzew są porozwieszane girlandy kwiatów, a chłopczyk trzyma w ręku pełne dorodne malwy. Postacie na obrazie są rozluźnione, przechadzają się jakby z zaciekawieniem po ogrodzie. Kobieta z dzieckiem z przodu już wychodzą z ogrodu. Dziecko stoi w słońcu, ona lekko kryje się w cieniu. Trzecia kobieta jest trochę dalej, jeszcze w ogrodzie. Cała scena jest skąpana w mocnych, żywych kolorach. Przeważa soczysta zieleń, od której odcinają się kolory kwiatów oraz same postacie w kontrastowych barwach.
Najjaśniejszym elementem obrazu jest nagi chłopczyk. Uwagę skupia też jeden dość dziwny i jakby niepasujący element na obrazie. Ogromna ważka u góry obrazu, która wygląda tak, jakby nie pasowała do całej kompozycji. Całość jest dość realistyczna, ale razem z ważką wydaje się dziwna, wręcz niepokojąca. W jednym momencie patrzymy na rodzajową scenę, w drugim wydaje nam się, jakbyśmy patrzyli na wrażenie senne, w którym wszystko może się zdarzyć. Ogród w swojej okazałości można przyrównać do biblijnego raju lub Arkadii, mitycznej krainy szczęścia. Trzeci plan jest skąpany w cieniu drzew. Nie widzimy nawet przebłysków nieba. Autor zamyka nam zielenią i drzewami całą scenę, jakbyśmy widzieli kurtynę z tyłu sceny w teatrze. Na ścieżkę, która jest osią kompozycyjną, wchodzi nieśmiało jakaś postać. Jest to Marysia, służąca Mehofferów i opiekunka ich synka. Jest umieszczona jakby lekko z boku sceny, lekko odchyla ręką girlandę kwiatów, jakby chciała pod nią przejść lub zajrzeć i zobaczyć, co się dzieje przed nią. Girlandy kwiatów, które są rozciągnięte po obu stronach obrazu, wiją się w głąb obrazu. Podobnie jak ścieżka, wyznaczają nam pewną oś, ograniczają obszar, na który mamy zwrócić szczególną uwagę. Wracając jeszcze do Marysi. Jej postać jest od nas oddalona, dużo mniejsza niż dwie postacie bliżej, schowana w cieniu drzew, ale mimo to jest widoczna, przykuwa uwagę. Ubrana jest w strój ludowy, stylizowany na krakowski. Czerwień kubraczka, a przede wszystkim biel spódnicy kontrastuje z zielonym tłem. Dlatego Marysia odcina się od tła i mimo że jest daleko, to jest dobrze widoczna. Sam autor pisał w liście do żony z 1903 roku, że Marysia na obrazie dostała biały fartuch, który bardzo świeci, ale dzięki temu wprowadza do obrazu wesołość. Obraz był malowany w latach 1902-1903. Wynika więc z tego, że w początkowej fazie postać Marysi nie wyróżniała się tak w tle obrazu. Uwypuklenie jej postaci mogło być zabiegiem artystycznym, który miał na celu dopełnienie bardzo jasnej postaci dziecka na pierwszym planie. Należy zauważyć, że niania i chłopiec są na jednej osi i jakby pociągnąć linię prostą w lewo i w górę od chłopczyka, nasz wzrok pada na jego nianię. Na drugim planie widzimy żonę artysty, Jadwigę Mehofferową, która była muzą malarza, który uwieczniał ją na licznych portretach. Sama również miała wykształcenie artystyczne. Z Józefem poznali się w Paryżu podczas studiów. Jadwiga jest znana dziś bardziej jako żona sławnego męża. Świadomie zrezygnowała z kariery artystycznej na rzecz rodziny, ale malowała w domowym zaciszu, w stylu wpisującym się w modernistyczny nurt młodej Polski. Była również kolekcjonerką, zafascynowana kulturą japońską, zbierała na przykład japońskie drzeworyty.
Na początku znajomości Mehoffer nie miał najlepszej opinii o Jadwidze. W liście do swojej matki pisał, że oprócz tego, że jest inteligentną kobietą, jest też trudna w obejściu. Z czasem jednak Jadwiga stała się dla Józefa nie tylko żoną i modelką, ale też przyjaciółką i powierniczką oraz niezastąpioną towarzyszką życia. Jadwiga na obrazie ubrana jest w modną szafirową suknię, na głowie ma nieodłączny kapelusz. Szafirowy kolor nie jest tutaj przypadkowy, ponieważ Mehoffer utożsamiał żonę właśnie z kolorem szafirowym. Ona dla niego była tym kolorem, kojarzyła mu się z nim. Gest Jadwigi, jakby zrywała jabłka z drzewa, jest nieraz porównywany do biblijnej Ewy. W takim przypadku Jadwiga byłaby ucieleśnieniem nowej Ewy. Jednak w literaturze przedmiotu można znaleźć informację, że do obrazu powstały dwa szkice przedstawiające Jadwigę, a na jednym z nich nie ma podniesionej ręki. Tak więc pierwotnym założeniem Józefa mogło być to, że Jadwiga miała tylko kroczyć po ścieżce. Ze wspomnień Mehofferowej wynika, że podczas pozowania zmęczona uniosła rękę i tak to spodobało się jej mężowi, że postanowił w takiej pozycji wkomponować ją w obraz. Widać nawet, że ręka modelki kryje się za gałązką, która też jest lekko wystylizowana. Tak naprawdę do końca nie wiemy, czy faktycznie Jadwiga sięga po owoc, czy gałąź ma za zadanie zakrycie wyciągniętej ręki modelki. A sam gest daje szerokie pole do interpretacji. Jadwiga ma na szyi również złoty medalion, taki sam ma na piersiach chłopczyk. Ten symbol może wskazywać na związek między kobietą a dzieckiem. Na pierwszym planie obrazu mamy postać nagiego chłopca, który jest synem Józefa i Jadwigi. Zbigniew Mehoffer, przez rodziców nazywany Żbikiem, w trakcie malowania obrazu miał 2-3 lata. Na obrazie wydaje się być trochę większy niż dwuletnie dziecko, ale autor mógł trochę zaburzyć proporcje, aby lepiej uwypuklić synka na obrazie. Chłopczyk jest też najjaśniejszym punktem w kompozycji. Stoi w pełnym słońcu na skraju sadu, chodząc na skąpaną w słońcu ukwieconą polanę. Pierwotny tytuł obrazu nosił nazwę Słońce i miał się odnosić do ważki umieszczonej nad postaciami, ale patrząc na tego rozświetlonego chłopczyka, może on miał być tym słońcem? No wiecie, słoneczkiem rodziców. Zbigniew ma na piersiach medalion taki sam jak jego mama, co wskazuje na jednoznaczne powiązanie tej dwójki. W rączkach trzyma duże w porównaniu z nim kwiaty malwy. Malwy mogą być tutaj symbolem nadziei, ambicji, ale też ochrony. Nagość chłopca może być interpretowana jako niewinność wieku dziecięcego. Przed chłopcem rozciąga się polana z wieloma typowymi kwiatami i roślinami łąkowymi. Malarz z dużą precyzją wymalował krwawnik, koniczynę, babkę lekarską czy mlecz.
Do każdej z tych roślin można przypisać jakieś znaczenie, od funkcji ochronnych po zapewnienie szczęścia i miłości. Kwiaty nadają całej scenie realizmu, ponieważ są to typowe rośliny, jakie moglibyśmy znaleźć w takim miejscu. No i właśnie, omawiany obraz jest połączeniem realistycznego odwzorowania przyrody i postaci z dziwnym i jakby niepasującym do całości obiektem, który wysuwa się na pierwszy plan, ale też wygląda, jakby był w tle całej sceny. Mowa oczywiście o ważce. Jest ona chyba najbardziej tajemniczym i trochę surrealistycznym elementem całego obrazu. Po pierwsze, w porównaniu z innymi postaciami jest ogromna. Po drugie, jest namalowana w bardzo prosty sposób, dość płasko. Patrząc na cały obraz widzimy głębię cieni, listki drzew czy rośliny na łące, płatki kwiatów, a ważka na tym tle wygląda, jakby była wycięta z innego obrazu i wklejona. Chociaż kolorystycznie pasuje do całości, żółć jej skrzydełek, a raczej skrzydeł, współgra z żółtymi refleksami słońca na trawie i z chłopcem, który świeci się dzięki zastosowaniu żółtych odcieni na jego skórze. Odwłok ważki jest szafirowy, jak suknia kobiety. Owad jest podkreślony czarnymi konturami, co przytacza na myśl witraże w kościołach. Dużą część pracy artystycznej Mehoffera wypełniało projektowanie witraży. W sposobie namalowania ważki możemy dopatrzyć się inspiracji stylem secesji. Ważka jest na obrazie elementem dekoracyjnym. Ważka może mieć bardzo wiele interpretacji. Miała być symbolicznym tytułowym słońcem, ale Mehoffer zmienił tytuł obrazu. W samej postaci ważki krytycy i znawcy dopatrują się symbolicznej postaci samego Józefa. Skoro na obrazie umieścił żonę i synka, siebie miał przedstawić właśnie w takiej formie. Zauważmy, że postacie na obrazie nie zwracają uwagi na dużego owada, tak jakby go tam nie było. Dlatego też ważkę można utożsamiać z duchem opiekuńczym, czuwającym nad bliskimi malarza. Ważka jako drapieżnik może być interpretowana jako zwiastun jakiegoś zagrożenia, kruchości życia i mijającego czasu. Podsumowując, Mehoffer w obrazie Dziwny Ogród stworzył idylliczny wizerunek swojej rodziny. Biorąc pod uwagę to, że malował go w najlepszym okresie swojego życia, kiedy był uznanym artystą oraz szczęśliwym mężem i ojcem, obraz uważany jest za manifestację jego radości i szczęścia. Oprócz tematu ważna jest też tutaj warstwa techniczna, która dodatkowo podsyca wrażenie, jakie wywołuje obraz. Nasycone kolory oparte na podstawowych i dopełniających się barwach oraz liczne kontrasty oddają ducha letniego, gorącego dnia. Zestawienie ze sobą szczegółowo oddanych kwiatów, liści, realistycznych postaci z płasko namalowaną, przeskalowaną ważką umyślnie wprowadza niepokój w odbiorcy, burzy uporządkowany odbiór dzieła.
Na dziś to wszystko. Jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i komentarz. Zawsze możesz też wpisać ważka w komentarzu dla zasięgów. Jeśli nie chcesz przegapić innych podobnych materiałów, zasubskrybuj ten kanał. Kolejna subskrypcja pomoże też w dalszym jego rozwoju. Możesz też zostać patronem kanału na YouTube i mieć dostęp do bonusów. Możesz też wesprzeć kanał poprzez super podziękowanie na YouTube lub postawienie kawy w portalu Buy Coffee To. Link w opisie. Do następnego, cześć!